Halo, no cześć, witajcie, z tej strony Master i witam was bardzo serdecznie w odcinku 14 reakcji do Naruto. Zauważyłem, że mało kto ogląda te moje wstawki na początku, więc po prostu zapraszam do oglądania. Dobra, to ogólnie powtórka była przez ostatnie, przepraszam, 3, 8 minut, 8,5 minuty, także po prostu zaczynam od tego momentu, bo tam powtórka po prostu była, co się na razie do tej pory wydarzyło i chyba w tym momencie się właśnie zacznie. Najbardziej nieprzewidywalny Naruto dołącza do walki. Dołącza do walki. Odcinek 14. Tak, chyba tak. No i co się stanie, bo właśnie Naruto wleciał, tutaj pokonał ją.
俺が来 たからにはよ。
Nic wam się nie stanie, ale zrobił w ogóle wejście smoka, nie?
物語の主人公ってのは大体 こういうパターンで出て きて、
Główni bohaterowie zazwyczaj właśnie, tak robią. I niszczą przeciwników w mgnieniu oka.
あの ガキか。
Tak właśnie.
話 が長い。
Ciekawe, czy tak będzie.
登場しやがって。
Takie wejście.
敵の意表をつかなきゃ意味ねえだろ。
Chyba, że chcesz się stać celem. No, chyba, że chce. A no to był on.
こんなところでもっ と 強くなりてんだ。
On. Bo chce być silniejszy, no właśnie.
行くぜ、影分身の。
Ha, właśnie. Co on zrobi? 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 O! Okej. Co się stało? Czemu on go uratował?
敵の攻撃が同士討ちになるとは超ラッキーじゃ ったの。
Co za <laughs> To ten idiota.
バカがいるか。忍 びの本質 は魂。
Ten idiota tak robi.
いかに相手を騙すか。
Zaskoczyć przecież właśnie tak.
そんな、せっかく助けに来たのに。
それよりも気になるのが。
Co mnie interesuje mnie bardziej. Właśnie czemu? Czemu uratowała i czemu był dźwięk z Sword Arta, słyszałem. Nieważne. Właśnie.
ザブザさん、この子は僕に。
Zostaw go mnie.
この戦いは僕の流儀でやらせてください。なんだと？
Co żeś powiedział? Walka! Będą razem walczyć, już rozumiem. Na moście walka. No i co Naruto zrobi? Jestem ciekawy. Jak będzie wyglądała ta walka?
手を出すな。
Więc nie mam cię... No właśnie, nie będziesz się wtrącał, ziomuś?
吐く。
Oni będą walczyć na śmierć i życie, a głównie śmierć.
相変わらず甘い野郎。
らしい急所は狙 われていない。
Nie trafimy w żaden punkt. No właśnie, o tym mówiłem! O tym mówiłem.
生殺しのつもりか。
No właśnie.
だったら
Ciekawe, czemu nie chcę ich zabijać. Było to wyjaśnione?
無 理だ。
Chyba nie. Albo było tylko trochę.
妹には荷が重すぎる。
Ale no, nie chcę ich zabijać.
この俺が。
I
お変。
jak mówiłem podczas walki w tych lustrach, że no, latało wszystko koło niego, więc nie chciał go trafić. Nie chciał trafić Sasuke go. Nie chciał trafić Sasuke. Ten typ, to nie baba.
てるよな。
Stanie się ze staruszkiem, jeśli mu pomoże. O kurde.
確かに。
俺がここを離れてナルトの 方に向かう。
No, jeżeli... Okej, tak, no to Naruto se poradzi, nie martw się, on jest za bardzo nieprzewidywalny.
話 すの桜一人では到底防ぎきれまい。
Także obstawiam, że on będzie cacy stuk stuk.
ここは一つ若い連中同士。
Będą patrzeć jak dzieciaki.
そのお面、やっぱりお前、ザ ブザの仲間だったんだな。
Ta maska, jesteś sojusznikiem Zabzy. Zabuzy, Zabzy, Zabuzy.
よくも騙しやがったな。
Właśnie.
すみません。
Przepraszam?
けれど、悪く思わないでください。
Przebiegłością, no tak. To nic osobistego. Ale wariat.
お前にもそんな余裕はないぜ。
No, nic nie zrobisz. Coś tak czuję. No właśnie. Ale w ogóle unik taki. Siup.
サスケ、君のとこにいやがった のか。
Głową. A on tu cały czas siedzi, no właśnie.
できれば。
<gasps> Co?
おいってば。
Co się dzieje?
ナルト君、君とはまた後で。
Aha, czyli Ej, ale ona... To nie! Bo te lustra go pociachają!
何なんだよ、あいつ。
Zniszcz te lustra ktoś, co? Oj, oj, oj.
どうやって
No właśnie, znowu się pojawi na wszystkich lustrach i znowu zacznie do niego strzelać. Z rzutek. Od teraz to są rzutki. I znowu?
サスケく
To znowu... O, znowu nie trafiła w nic, tylko go trochę podziabała co najwyżej.
ん！何なんだよ今のは。いきなりサスケの体がボロボロになって、どんな手を使ってるんだってばよ。
No właśnie, to jest jego unikalna umiejętność, jakoś tak to się nazywa. Technika właśnie, to nie umiejętności, tylko techniki są.
考えられるとす れば、分身を鏡に潜ませ、全員で同時に千本を投げつけ。
No, prawdopodobnie tak to działa.
じゃ早すぎる。武器の軌道すら見切れないのはどういうことだ。
No, potężne to jest.
単なる分身の
外と内、両面攻 撃を仕掛けた。
Jedyne co mogą teraz to równoczesny atak z wewnątrz i z zewnątrz.
鏡の 正体を 見極める。
Muszę tylko rozpoznać działanie tych luster. No tylko jak działają te lustra?
俺が
Dokładnie.
させてみるしかないな。
No, niech spróbuje Naruto, bo on stoi jak...
よ助けに来たぞ。
Weszedł do środka!
大丈夫かサスケ。
O nie! Nie! Nie!
味方の意表をついてどうする。
<laughs> Nie!
せっか く助けに来てやったのに。
Nie, do środka weszedł.
お前まで鏡の中バカ。
Jesteś idiot.
バカとはなんだよ、バカとは。
Nie, oni się kłócą po środku walki.
さ すが意 外性ナンバーワンの忍者だ。
Najbardziej...
助太刀にしてどんどん状況を悪 化させて。
Nie chcę pomóc, ale i tak zawsze pogarsza sprawę.
こうなったら鏡をぶっ壊すまでだ。
To ja!
掘らせて作 った鏡なら豪火球の
Tak, to się zgadza. Co się stanie właśnie? Chyba nic, obstawiam, że nic. Nie! Pękają? Nie. Nie pękają. Nic się nie stało. Okej.
せんよ。
Nie stopisz ich czymś takim. Światło i odrzucą. O kur... Dostali mocno.
Ale żyją.
どっから攻撃してきやがんだ。
To teraz ty użyj klonów. Dawaj takie. Tak zrób. I klony.
どこだ本体は。
Twoje. Czemu przestań? To był dobry.
ドイツが本体か。全部ぶっ 叩 いて確かめてやるってばよ。
To był dobry pomysł. Co się stało? I po klonach coś tak czuję. <gasps> Co jest? Ale porobiła. No, potężna jest.
この術は僕だけを映す鏡 の 反射を利用する移動術。
W ogóle te moje włosy staną i ten kogut nie chce zejść.
僕のスピードから見れば君たちはまるで止まっているかのよ
Nieważne. Widzę was <gasps> To dlatego.
やはりあの術、血継限界か。
Genkai czy jakoś tak. Jakaś potężna technika. Okej, tak jak...
ガキ血のつながり、頂上個体の系譜、それのみによって伝えられる類の術だ。
Okej. Tak. Tak. Okej.
それじゃ
そう。
Czy potężny?
この俺をもってしても、あの術はコピー不可能。
Nie może skopiować. O kurde.
破る 方法も皆無。
No dobra.
あ。どこでくたばってられっか。
<gasps> Wkurzył się.
俺には叶えなきゃなんねえ夢があんのに、里 のみんな に俺の力を認めさ せ て火影になるって夢がよ。
I teraz to zmięknie serce mu, bo on Naruto mówił mu o tych marzeniach. Czy zmięknie mu serce i takie... <gasps> A nie, jego marzenia się teraz pojawią, pokażą się nam jego marzenia. Zobaczmy co takiego. Właśnie, bo on był tym dzieckiem na ulicy. Ten Zabuza go zgarnął.
ガキだ。
Żałosny bachor.
誰にも必要 とさ れず、この先自由も夢もなくの た れ死ぬ。
<gasps> Dzieciaki takie jak ty nie są nikomu potrzebne, goddammit. Umieram bez marzeń, nikt z nimi nie... O kurde, o kurde. Grubo.
お兄ちゃんも僕と同じ目をしてる。
O kurde. No się nie spodziewałbym, <laughs> że taka odpowiedź po tym jak zwyzywałem dziecko na ulicy randomowe.
僕にとって忍びになりきることは難しい。
Znaczy nie ja, tylko Zabuza, ale wiecie o co chodzi.
できるなら君たちを殺したくないし、君たちに僕を殺させたくもない。
Nie chciałbym was zabić. Nie chcę... Ale nie chcą cię zabić.
がる戦いの場所。
No.
僕は僕 の夢のために、君 たちは君た ちの夢のために。
Ja walczę o swoje marzenia. Wy walczycie o swoje, no. Bardzo często jest tak w życiu.
恨まない。
Czyli o Zabuzę, bo on uratował go.
その 人のために戦え。その人の 夢 を叶えたい。
Okej, to ma sens. O kurde. I co? W następnym odcinku się dowiemy, co będzie. Wariaty. Ale to będzie krótki odcinek, słuchajcie, no. Ale cóż. No, ale cóż. Ciekawy odcinek, naprawdę bardzo ciekawy odcinek. Bardzo krótki, ponieważ dosłownie połowa, prawie połowa filmu to była powtórka. Niestety. Ale to jest koniec odcinka i jestem ciekawy, co będzie w następnym, dlatego że walka nadal trwa. Tak, to jest shonen. Zdecydowanie to jest shonen. Ciekawe, ile ta walka jeszcze będzie trwała odcinków.
Aż zaczynają, mamy te flashbacki z Black Clover. Nie mówię, że naprawdę dobre walki są, naprawdę mi się to podoba. Także jestem ciekawy, co będzie w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć!